Lecimy na żniwa dzisiaj. Rzepak będzie koszony. Mam nadzieję, mam nadzieję, że nie będzie awarii. Jak będzie, to nie wierzę w miłość. Do później. To miało być szybciej z headerem, ale chyba coś poszło nie tak. Coś zawiodło. Kosimy trawę. Trawę w rzepaku.
Jak, jak w zbiorniku można się przekonać. Czekaj, bo tam stajemy.
Mamy stan. Przyjeżdżamy na następne pole. Tutaj no problem taki, że dużo trawy. Miejscami więcej jak w rzepaku. No niezbyt udane plony w tym roku. Jedziemy dalej na następne pole.
Nagrywa to się już?
No. Obrabiamy miedzę na dwa palce. Zaraz walniemy w jakiś słupek, nie Jarek?
Albo gorzej jak w kamień.
Bo spawać, jesteś na miejscu, to będziemy spawać.
Podobno nie można.
Ale...
Kombajna.
Spawać, ale zobaczcie teraz jaki ten ładny rzepaczek jest. Teraz to się przyjemnie kosi, a nie trawa.
Od tej miedzy trochę zostanie, ale najwyżej sąsiad się wzbogaci na tym. Tam minimalnie zostanie.
No nie wiem, czy, czy...
Ale lepiej czasami nie ryzykować, jakby tam leżała jakaś niespodzianka.
Jak sypie czarne.
Ładnie idzie. Teraz to bardzo ładnie. Tam wiadomo, że jakaś plewa się trafi, ale to jest nieuniknione.
No.
Trzeba jeszcze zobaczyć, Janek, czy nie gubi, nie?
No. Ale to dojedzie do poprzeczniaka. Wtedy on się oczyści, żeby mnie nie okurzył strasznie. Ja wyskoczę wtedy.
Nowy operator.
pięćdziesiąty hektar dzisiaj leci.
Oporowo. Chyba piąty hektar.
Jaki piąty?
<laughs>
pięćdziesiąty.
Janek już przekosił bizonem tysiąc hektarów, teraz wsiadł na coś większego. Ale dobrze mu idzie. Widać to doświadczenie. No i tak leci jakoś, kurde, dzionek. Na razie na szczęście nic się nie psuje, zobaczymy jak później.
Nie ma prawa nic się popsuć. Gwarancja jest jeszcze od producenta.
Ty, Janek, jak te kosy są, ten, mówisz, przeszły fazę testową, to będziemy sprzedawać ten łącznik kosy, nie? Wyspawany.
Jeszcze to jest w sumie nie łącznik kosy, tylko przeniesienie napędu albo włączenie, włącznik napędu na kosę boczną.
Ale to ile godzin musi przekosić, żeby to było cały <laughs> sezon i wtedy będziemy patentować, to?
Cały sezon. W różnych warunkach, w różnych łanach.
No. Ty, to trzeba ten, tą kosą tam po drzewach pojeździć, <laughs> żeby wytrzymało.
No. Tak jak niektórzy drogi obkaszają, są takie specjalne tarcze do obkaszania, to jakieś drobne krzaki można by przykosić.
Tam co kosiliśmy wcześniej, co tam był filmik, to był dramat. Ale tutaj już jest plon i się przyjemnie kosi na pewno, nie?
Tutaj to myślę, że koło trzech do czterech powinno dochodzić, bo to są słabsze miejsca.
No.
Miejscami bardzo ładne, ale jednak są słabsze.
Tam ukosiliśmy sześć ton, Janek, z trzech hektarów. No ale tam było z, tam zmieszane z pół tony trawy.
To nie było źle. No ale tej trawy jeszcze sporo dojdzie. Na Żuławy kiedy ruszamy? Tutaj ile jeszcze jest hektarów im na ruszawy, na Żuławy ruszymy.
No tutaj jeszcze mamy pięćset do położenia i na Żuławach trzysta, tak?
Na Żuławach to już nie będzie tak lekko jak tutaj.
Bo co, bo tam sypie pięć i pół tony?
sześć i pół, sześć siedemset chyba nawet na lepszych kawałkach, ale te moczary tam są.
No. No to właśnie tam jest ten torf i nie wiadomo, czy to ryzykować. Nie?
Wjechać wiedzie. Ciekawe jak będzie z wyjechaniem.
Czy wyjedzie, nie? No tam było, widziałeś na tym pierwszym polu lekkie bajorko i już tam się trochę kopał, nie?
Najwyżej po pół zbiornika trzeba będzie sypać.
No to też by było dobre, nie? pięć ton wysypywać i tyle. No wiadomo, żebyś nie walił dziesięć ton, nie? Do pełna. Patrzałem, czy gubi, ale nic nie gubi.
Ustawione mistrzostwo.
Kilka...
Sami, sami do tego doszliśmy?
Tak, prawie. Kilka telefonów zostało wykonanych. Yy...
Teraz na końcu trzeba przyjebać i w górę, żeby złapać tą resztkę zładu.
No, uczcie się, kurde. Wafel czekał na, na vloga. Niech on nie czeka na vloga, tylko silosy niech przepustowość zrobi, żebyśmy mogli u niego kosić, nie?
Tylko my czekamy na telefon od niego, a nie na vloga. Będzie, vlog to on będzie miał, ale od siebie z pola.
U siebie, no.
Jak pokażemy jego pszenicę tam, jak sypie te dziesięć.
Sroga pszenica, nie ma się czego wstydzić.
No. On się wczoraj chłopak martwił, bo tam wały miały pękać, niby u nich gdzieś. Patrz, co tu się dzieje. Ale gęsto.
Kurwa, tu trzeba zwolnić, żeby nie było, że zaraz trzeba będzie odpychać. Bo chyba cofanie gardzieli nie działa z tego, co tam zauważyłem.
No. Nie no, działa.
No to dobrze, że działa, nie trzeba będzie się szarpać.
Ale nie zawsze odepchasz, bo jak za mocno zabije, to wiesz, to odpinasz header i wtedy rura, nie? Zobaczcie, jaki patent, rury P C V, nic się nie zawija.
Ty.
Poszło tutaj siedemdziesiąt metrów rur P C V. Nie, ile, ile jest?
I jaki koszt takiej inwestycji? A opatentowane już to jest, bo jak nie, to my możemy opatentować.
To już <laughs> jeszcze nie opatentowane, nie? To już...
To tak samo jak ten włącznik kosy bocznej.
No to już...
Opatentujemy od razu te rury zabezpieczające
No jest, jest co robić. Patentów trochę zrobimy. A widzisz, śmieli się na TikToku, że ten, że, że spawamy, nie?
na TikToku.
A zobacz, jak cyka ta kosa. Jest dobrze.
Pewnie nie jeden spawa, tylko mało kto się do tego przyzna.
Tak. No takie jest życie niestety. Musisz...
Kombajn warty czterysta tysięcy, to po co jeszcze pięć do niego dokładać, jak można trzy stówy.
Tak. Pospawać, nie? Trzy elektrody i kawałek blachy ze złomu. Dobra, nie będziemy was nudzić tym gadaniem. Coś...
Widzimy się na Żuławach.
No... Trzymaj ta się.